dwa tysiące osiemnasty rok upłynął w mieście przede wszystkim pod znakiem wielu inwestycji.
Praktycznie budżet dwa tysiące osiemnastego roku był zrealizowany zgodnie z tym, co zamierzaliśmy, bo to właściwie był budżet otwierający cały pakiet inwestycji, inwestycji związanych z wykorzystaniem środków unijnych. To tutaj, e, największą taką inwestycją to była, e, obwodnica południowa, gdzie udało nam się, obwodnica Maciejowej, gdzie udało nam się wykorzystać w granicach już ponad osiemdziesiąt procent środków na budowę obwodnicy. To były projekty odnośnie termomodernizacji jednostek oświatowych. Rozpoczynaliśmy projekty związane z walką z niską emisją.
W tym roku władze miast i gmin w Polsce przy okazji sesji absolutoryjnej po raz pierwszy stanęły przed zadaniem zaprezentowania raportu o stanie gminy. To właśnie do tego dokumentu, jak i wykonania budżetu za dwa tysiące osiemnasty rok, opozycja miała wiele uwag.
Niestety oba dokumenty nie napawają optymizmem, powiem więcej. Przedstawione są tam dane, które obrazują obraz klęski rozpaczy Jeleniej Górze. Spadająca liczba mieszkańców, brak inwestycji nowych, brak nowych inwestorów, brak nowych miejsc pracy, upadająca oświata, to wszystko znajduje się w tych dokumentach. Kolejna rzecz to jest wiele inwestycji miejskich, które zostały wykreślone z budżetu w ubiegłym roku, a te, które zostały zrealizowane, zostały zrealizowane przeważnie za wyższą kwotę i z dużymi opóźnieniami czasowymi.
Tutaj brakuje pewnej strategii, którą w tej chwili nie widzimy i w, zarówno podsumowując budżet ubiegłoroczny, jak i również pokazując, w jakim kierunku to zmierza na przyszłość. Brakuje tego w kontekście przyciągnięcia młodych ludzi do Jeleniej Góry, w kontekście chociażby gospodarki komuna, mieszkań, zasobami mieszkaniowymi gminy. Tutaj też tego brakuje.
Opozycja uważała, że raport sporządzono niedbale. W dokumencie brakować ma wielu informacji, które można ich zdaniem znaleźć w raportach Bolesławca czy Wałbrzycha. Zdaniem radnego Huberta Papaja popełniono błąd przy zapisie aktualnej liczby mieszkańców Jeleniej Góry. W raporcie jest ich ponad osiemdziesiąt tysięcy, a zdaniem opozycji jest mniej niż siedemdziesiąt dziewięć i pół tysiąca.
Nie wiem, skąd pan Papaj ma takie dane, bo ja mam wręcz odwrotne dane, że ustabilizowała się, jest w granicach osiemdziesięciu tysięcy. Mam te dane z Głównego Urzędu Statystycznego i tutaj ja nie obawiam się, a, bo, a prawdopodobnie będzie tendencja odwrotna, będzie coraz to więcej chętnych do zamieszkania w Jeleniej Górze. A wracając do pana, pana Gierusa, nie dziwię się, że tak mówi, bo po prostu oni są zawsze na nie.
Rację w tym przypadku mają przedstawiciele opozycji. Sprawdziliśmy to w Jeleniogórskim Oddziale Głównego Urzędu Statystycznego.
Jednak wróćmy do konkretów, czyli do podsumowania budżetu za dwa tysiące osiemnasty rok.
Budżet został wykonany w stu pięciu procentach, dlatego że dochody zostały wykonane na poziomie czterystu pięćdziesięciu milionów złotych, mówię oczywiście w zaokrągleniu, przy czym dochody bieżące to jest kwota czterysta trzy miliony, pozostała to są dochody majątkowe. Natomiast jeżeli chodzi o wydatki, wykonane zostały na poziomie czterysta siedemdziesiąt dziewięć milionów złotych, przy czym siedemdziesiąt cztery miliony złotych to są wydatki majątkowe, natomiast pozostała część, czyli czterysta pięć milionów, są to wydatki bieżące.
A co ze stanem zadłużenia miasta?
Jeżeli chodzi o zadłużenie na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku, ono wynosi sto dziewięćdziesiąt sześć milionów złotych, przy czym w tym momencie wchodzi w taką sferę sch-, schodzącą. A ze względu na to, że, e, staramy się tutaj z panem prezydentem w miarę możliwości realizować wydatki, ale ograniczyć, e, zadłużenie, wykorzystując te środki, które na dzień dzisiejszy miasto posiada.
Kondycja miasta nie jest rewelacyjna, ale też nie jest zła, biorąc pod uwagę obligacje, które jeszcze wcześniej były wyemitowane na chociażby budowę term, czy, czy na budowę poprzedniego odcinka obwodnicy, czyli Aleje Solidarności.
Koniec końców radni udzielili absolutorium prezydentowi Jerzemu Łużniakowi za wykonanie budżetu za dwa tysiące osiemnasty rok. piętnastoma głosami za, przy pięciu przeciw i jednym wstrzymującym się.